Przedmioty, które, takie przedmioty codziennego użytku, które po wojnie pozostały na tych ziemiach, które były jeszcze chwilę wcześniej niemieckie, a które za chwilę miały stać się polskie i które częściowo zresztą do dzisiaj tutaj wciąż istnieją, są bardzo wdzięcznym takim elementem do tego, żeby opowiadać o, o historii, dlatego że z jednej strony one bardzo dobrze funkcjonują wtedy, kiedy opowiadamy o tej wielkiej historii, o tych wielkich przemianach, skutkach drugiej wojny światowej, kiedy jeden kraj został bardzo zmniejszony, czyli Niemcy, drugi również, czyli Polska. Dodatkowo ten drugi, czyli Polska, został przesunięty na mapie ze, ze wschodu na, na zachód, kiedy ogromne grupy ludnościowe zostały też przesunięte decyzjami politycznymi podjętymi na, na konferencjach, które kończyły drugą wojnę światową, ustanawiały nowy porządek, w których nie uczestniczyli zresztą ani, ani, ani Polacy, ani tym bardziej Niemcy. Więc z jednej strony Polacy, którzy musieli opuścić tereny na wschodzie, zabierając częściowo też ze sobą jakieś przedmioty codziennego użytku, pamiątki rodzinne, którzy znaleźli się później na terytorium, tym nowym terytorium Rzeczypospolitej, w tym również na ziemiach odzyskanych. Tutaj pewnie, pewnie jakaś jedna trzecia tej ludności w, w, w tym, w tym zakątku północno-zachodnim, tym, tym, który mnie najbardziej interesuje, czyli w, w Szczecinie, tworzyli ludzie właśnie stamtąd. W innych terenach ten, ten procent na, na, nawet mógł być wyższy. No a z drugiej strony oczywiście Niemcy, którzy musieli te tereny opuścić i, i, i przenieść się na, na teren, który po, pozostał niemiecki. No a z drugiej strony, czyli z jednej strony mamy tą wielką opowieść, tą wielką historię, która właściwie we wszystkich książkach historycznych dotyczących dwudziestego wieku albo szerszej perspektywy jest ujmowana, a z drugiej strony mamy takie indywidualne losy, bardzo intymne historie, bo właściwie co dom to jakaś nowa historia, co przedmiot to, to wręcz jakaś nowa historia, więc to są takie rzeczywiście bardzo wdzięczne elementy. I to rzeczywiście można też znaleźć, próbując dzisiaj rekonstruować tą historię, co jest bardzo trudne, bo w, w podręcznikach nie, nie bardzo tą historię przedmiotów, jak się wydaje, opisano. Pewnie było tak, że Polacy próbowali wprowadzić jakąś nową narrację na te, na tych terenach, które stały się, stały się polskie. Z jednej strony to był taki silny element propagandowy w, w konstrukcji państwa komunistycznego, a z drugiej strony pewnie mieszkańcy tych ziem po prostu potrzebowali takiego, takiego nowego konstruktu po to, żeby się po prostu poczuć, na ile to było możliwe, jak, jak u siebie. Więc rzeczywiście, jak się wydaje, z jednej strony był bardzo silnie eksponowany pierwiastek w ogóle słowiański tych, tych ziem z przeszłości, który my Polacy chcieliśmy rozumieć jako, jako tożsamy z polskością i udowodnić samym sobie, że, że te ziemie zawsze były polskie. Z drugiej strony bardzo, bardzo negatywnie wykładano ten, ten pierwiastek niemiecki i to też na takich dwóch poziomach. Z jednej strony to był poziom formalny, na przykład już w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku powstał okulnik Ministerstwa Ziem Odzyskanych o, o odprusaczeniu tych, tych ziem. Z drugiej strony pisał o tym bardzo barwnie Zbigniew Rewski, na przykład w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym o odpru-, o odprusaczeniu architektury ziem zachodnich. On akurat mówił o architekturze w taki bardzo plakatywny sposób, ale to można przenieść też, jak się wydaje, na przedmioty codziennego użytku. On mówił o, o bezkonkurencyjnej orgii brzydoty i złego smaku na przykład. Czyli to, to kondycjonowanie na tym poziomie formalnym samych dokumentów i też na tym, na tym pozaformalnym, tym kreowaniu takiej atmosfery, w której to, co było niemieckie, było jakoby po pierwsze brzydsze, estetycznie gorsze, po drugie też takie agresywne wskutek swojej ilości, wskutek dużego występowania w, w przestrzeni, czy to w przestrzeni publicznej, w formie architektury, w formie urbanistyki, no bo pamiętajmy, że cały ten krajobraz kulturowy, nawet ukształtowanie przyrody było, było inne, więc ci ludzie, którzy tu przyjechali, po prostu musieli się czuć obco, bo to był zupełnie inny teren niż ten, który oni dotychczas znali, ale też te, te, te przestrzenie zamknięte były, były zupełnie inne, inne były meble, pewnie bardziej solidne, wykonane albo z, z litego drewna, albo, albo jakieś elementy murowane, mniej zdecydowanie drewna używano do, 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 do stabilnych konstrukcji, więc, więc rzeczywiście tych elementów było sporo. Pamiętajmy też, że na, na, wiemy też, że w pewnych przestrzeniach dokonywano takiego bezpośredniego aktu zniszczenia. Wiemy, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku na przykład Ministerstwo Kultury przeznaczyło piętnaście obiektów na terenie województwa zachodniopomorskiego, żeby przeznaczyć je na spichlerze zboża. I to był na przykład pałac w Słupsku czy, czy, czy w Świdwinie. To był na przykład klasztor Norbertanek w Słupsku, to były wieże murów miejskich na przykład w Sławnie, czyli te przestrzenie, owszem, to nie były mieszkania prywatne, ale to były przestrzenie zamknięte, chociaż też na przykład profesor Maria Tomczak pisała o tym, że wręcz były takie komisje powołane do tego, żeby wchodzić w przestrzenie prywatne i kontrolować, czy nie ma tam przypadkiem przedmiotów niemieckich, niemieckich książek, przedmiotów kuchennych na przykład z niemieckimi napisami, jakichś makatek z niemieckimi napisami. Pewnie dotyczyło to częściej przez tych mieszkań, gdzie ludność pozostała, czyli to byli ci niemieccy autochtoni prawdopodobnie w większości tego typu przypadków, ale niemniej takie przypadki miały miejsce, więc wiemy trochę rzeczywiście z historii, że, że rzeczywiście Ten, ten akt niszczenia albo zabierania przynajmniej tych, tych przedmiotów, one część, część, częściowo były niszczone właśnie w taki sposób pewnie komisyjny, zabrane i zniszczone. Częściowo one były wywożone, bo wiemy na przykład, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku Ministerstwo Ziem Odzyskanych zgodziło się na, na wywóz, wydało dwa tysiące osiemset pozwoleń Ministerstwu Kultury na wywóz dzieł sztuki z tych, z tych terenów. No to jest ogromna liczba, mówimy o jednym roku, tak, co roku ona nie była taka sama ta liczba, czasem była niższa, czasem wyższa, ale to mówimy o dosyć dużej ilości dzieł sztuki, które po prostu usunięto z tego terenu, nie niszcząc, ale, ale, ale usuwając z tego terenu, wy-, wywożąc je po prostu. Więc że rzeczywiście zarówno na tym poziomie formalnym, jak i na tym poziomie pozaformalnym próbowano te przedmioty usunąć jak się dało. I, i to się pewnie udawało, bo też mamy kilka co najmniej takich świadectw, które świadczą o tym, że w efekcie ludzie mieli taki bardzo specyficzny stosunek do tych, do tych przedmiotów. Na przykład Paweł Chyle napisał taki krótki tekst pod tytułem Stół i tam jest taka scena, on wspomina, jakoby w swoim domu rodzinnym stał stół właśnie jeszcze z czasów niemieckich i tutaj na przykład jego matka mówi tak: to niemiecki stół, podnosiła głos mama, już dawno powinieneś go porąbać na kawałki. Gdy pomyślę, ciągnęła już nieco spokojniej, że siedział przy nim jakiś gestapowiec i jadł po pracy w węgorze, robi mi się niedobrze. Ojciec wzruszał ramionami i wyciągał fotografię pana Polaskę. Spójrz, mówił do mamy, czy to jest gestapowiec? I opowiadał zaraz historię pana Polaskę, który był socjaldemokratą i siedział trzy lata w obozie koncentracyjnym Stutthof, bo nie zgadzał się z Hitlerem. Czyli bardzo dobrze w takiej scenie widzimy właśnie te, te, tego, te, te, tego, tego ducha niemieckości, tak, tak jak go wpojono w czasie wojny i po wojnie wszystkim tym, którzy, którzy do, doznali drugiej wojny światowej i, i jej okrucieństw, że, że Niemiec jako taki po prostu był zły, że nawet jeśli mieliśmy dowody hi-, historyczne na to, że nie wszyscy byli źli, no to jednak to nasze wyobrażenie przenoszone również na, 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 na przedmioty nieuduchowione, e, wręcz e, taki, takie, taka, taką chęć zniszczenia mogło powodować. Więc to, więc to była taka relacja bardzo specyficzna, bo z drugiej strony te przedmioty oczywiście też były potrzebne w jakimś wymiarze, więc one nie wszystkie były niszczone z dnia na dzień, tylko przez jakiś dłuższy czas były używane i pewnie, pewnie mm, usuwane z biegiem czasu, kiedy to było możliwe, kiedy były zastępowane nowymi. Czyli w sumie można by powiedzieć, że, że to umeblowanie na, na ziemiach, czy w ogóle to przedmioty codziennego użytku gospodarstwa domowego na ziemiach tych tak zwanych odzyskanych pewnie kształtowało się w taki sposób, że jakaś niewielka liczba przedmiotów tego typu została przywieziona przez, przez tych osadników, to co mogli ze sobą zabrać, co było na, na ogół pewnie małe w, w sensie, w sensie fizycznym, bo mogło być naładowane symbolicznie oczywiście w, w gigantyczny sposób, to mogły być jakieś drobne pamiątki rodzinne, ale w sensie przestrzeni, którą wypełniały, to były pewnie dosyć niewielkie przedmioty. Po drugie, to była dosyć duża liczba, szczególnie w tych latach powojennych, zmniejszająca się z czasem tych przedmiotów znalezionych tutaj, zastanych tutaj, które pewnie z biegiem czasu się zmniejszały, bo były właśnie, tak jak mówiliśmy, usuwane. I wreszcie z biegiem czasu ta trzecia fala, czyli ten polski design kupowany, nabywany, który, który w coraz większym stopniu wypełniał tą, tą przestrzeń i pewnie też z biegiem czasu się globalizował, czyli też coraz, coraz mniej był polski, to znaczy projektowany, wytwarzany w Polsce, a, a, a w coraz większym stopniu stawał się on, no możemy powiedzieć, multikulturowy. Chociaż oczywiście rozgraniczenie tych trzech płaszczyzn też będzie bardzo skomplikowane, bo można sobie wyobrazić sytuację taką, kiedy w komisie meblowym kupujemy stary stół dzisiaj na przykład w Szczecinie czy Wrocławiu i może to być stół z tego, z te, z te, z tej, z tej grupy drugiej, czyli z jednej strony należy on do kategorii trzeciej, jest kupowanym nowym meblem, ale jednocześnie reprezentuje kategorię drugą, czyli właśnie mebel po niemiecki. Także, także w, w tym sensie to, to oczywiście nie jest takie proste, żeby, żeby stwierdzić, że takie trzy grupy są i że one są w jakiejś tam wzajemnej relacji, częściowo estetycznej w przestrzeni, ale też częściowo oczywiście symbolicznej, bo też pamiętajmy, że te, że te przedmioty poniemieckie, które najpierw były obce i które, których próbowano się pozbywać, z biegiem czasu jednak też stają się pamiątkami rodzinnymi. Jeśli mówimy o trze- drugiej, trzeciej, w tej chwili czwartej generacji, no to to są już przedmioty zakorzenione w tych polskich rodzinach. Mało tego, one wchodzą w taką zupełnie nową sferę vintage, w sferę antyku, więc one też zyskują na wartości. Dzisiaj są zupełnie inaczej postrzegane niż, niż w latach czterdziestych, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Więc to, to tutaj też musimy pamiętać o tym, że ten upływ czasu jest tak duży, że ten proces kulturotwórczy też po prostu trwa nadal i postrzeganie tych, tych przedmiotów, ich, ich wartość symboliczna i oczywiście wartość rynkowa w związku z tym też, te, też się zmienia. Patrząc na, na ten, na ten proces, który jest już w tej chwili dosyć długi, jego można rozpatrywać oczywiście w tej perspektywie dzisiejszej, ale też w tej perspektywie historycznej tego rozwoju kilkudziesięciu lat, o, o których tutaj głównie mówimy, no to szczególnie tutaj na tych ziemiach, które stały się polskie kilkadziesiąt lat temu, czy niecałe sto lat temu, to pewnie jest tak, że po pierwsze Dom Polski w ogóle ma, ma wiele różnych wpływów, również wpływów innych czy narodów, czy, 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 czy kultur, czy, czy, czy w ogóle estetyk, mówiąc tak najbardziej ogólnikowo. No a szczególnie właśnie te ziemie północne i zachodnie są takimi ziemiami, gdzie jest bardzo silny element tego, co tu było wcześniej, do dzisiaj, i ukształtowanie tego krajobrazu kulturowego, i urbanistyka, i architektura bardzo wyraźnie jednak odróżnia się od terenów na przykład wschodnich polskich, ale też to, co jest w domach, właśnie wskutek tej schedy kulturowej, która tutaj pozostała, no jakby bardzo silnie podkreśla to, że, że bardzo trudno jest właściwie jednoznacznie powiedzieć, cóż to jest ten Dom Polski, albo też, że mówiąc o domu polskim trzeba by wziąć pod uwagę nie tylko globalizację jako taką, ale też takie rozróżnienie geograficzne, dlatego właśnie, że różne regiony Polski rozwijały się w różny sposób i, i, i ta cezura roku czterdziestego piątego tutaj akurat na, na, na tych terenach takie szczególne piętno odcisnęła.